Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj chcę Wam powiedzieć o ulubieńcach miesiąca lutego. Właściwie wszystkie kosmetyki, które tutaj zebrałam, polubiłam i chciałabym się podzielić opinią z Wami. Także jeżeli jesteście ciekawi takiego filmu, to zapraszam Was do oglądania. W nowościach u mnie mówiłam Wam o kosmetykach marki Heimish i tutaj mam serum Bulgarian Rose Water, które jest takie innowacyjne i ja nigdy takiego serum nie miałam. Jest to serum w formie mgiełki, czyli takie inne niż jesteśmy do tego przyzwyczajone, ale bardzo fajnie się sprawdza. Kiedy moja twarz wygoiła się już po tej terapii laserowej, o której Wam też powiem w następnym odcinku, to sięgnęłam po ten kosmetyk. A dlaczego? Dlatego, że olejek różany, woda różana, wszystkie kosmetyki zrobione na podstawie tych właśnie komponentów są dobroczynne dla naszej skóry. A ponieważ laser niestety podrażnia, więc tutaj trzeba też uważać z kosmetykami i używać takich, oczywiście po pewnym czasie, nie od początku, to wszystko powiem Wam w kolejnym odcinku, które jakby tę skórę łagodzą, pomagają zniwelować zaczerwienienia, delikatnie goić. I tutaj sięgnęłam po to serum. Jeżeli chodzi o mgiełkę, to rzeczywiście jest ona bardzo, bardzo delikatna. Nie zrobicie sobie takiej wody na twarzy, czyli to naprawdę jest taka, bym powiedziała, fantastyczna mgiełka. Ładnie nawilża, koi. Ja bym określiła ten kosmetyk jako taką bardzo dobrą esencję, którą możemy pryskać w zależności od tego, jakie mamy potrzeby, raz bądź kilka razy. Ja próbowałam również na makijaż i też bardzo ładnie mi się tutaj, bardzo dobrze mi się sprawdziła. Daje nawilżenie, ale też nie przeciąża tej skóry. Skóra nie jest tłusta, skóra nie jest taka, wiecie, po której musimy długo odczekać, żeby ten makijaż nałożyć. Bardzo, bardzo przyzwoity kosmetyk, a poza tym, tak jak powiedziałam, te składniki, które tutaj się znajdują, działają dobroczynnie na skórę, pomagają jakby niwelować przesuszenia, zaczerwienienia, nawilżają, koją, łagodzą, także bardzo, bardzo przyzwoity kosmetyk. Jeżeli chodzi o skóry dojrzałe, jeżeli chodzi o skóry bardzo suche, to to może być taka dobra esencja, po której również możecie nałożyć sobie jakieś swoje dodatkowe serum, którego używacie. Natomiast jeżeli chodzi o młodsze cery, to to będzie świetny kosmetyk zastępujący Wam serum na dzień, jak również na noc. W zależności od tego, ile napryskacie, taki efekt osiągniecie. Także dla mnie bardzo, bardzo przyzwoita rzecz i w tym miesiącu ten kosmetyk trafił do moich ulubieńców. Z marki Heimish miałam również takie płatki, mam je jeszcze, ponieważ one się jeszcze u mnie nie skończyły. I ich używałam nawet wtedy, kiedy miałam tę skórę podrażnioną po laserze, gdyż laser nie obejmował tej mojej strefy tak mocno pod oczami, więc mogłam po takie kosmetyki sięgać. Wcześniej używałam tych płatków z Petit, one bardzo dobrze mi się sprawdzały, ja już o nich mówiłam. Natomiast teraz sięgnęłam tak można powiedzieć, na zmianę po te hydrożelowe płatki, które również mają w swoim składzie wodę różaną. Mają dodaną łyżeczkę, sięgamy tutaj sobie po kosmetyk. Jeżeli chodzi o nawilżenie, to one są bardzo, bardzo mocno nawilżone. Nawet bardziej bym powiedziała niż te Petit Fille. Delikatnie pachną różą.
Nie jest to taki zapach nachalny, który przeszkadzałby nam w codziennej pielęgnacji. Ja ich używam rano, po demakijażu, nakładam sobie takie płatki pod oczy i po użyciu widzę, że moja skóra jest nawilżona, taka jakby zliftingowana, rozprostowana. Bardzo mi to odpowiada, gdyż często po nocy niestety ta skóra pod oczami jest opuchnięta, nie wygląda zbyt dobrze. Ten płatek jest tak fajnie nasączony, że biorę sobie jeszcze delikatnie, jakby zbieram na palec tę esencję i daję sobie tak delikatnie na górną powiekę. Oczy mi nie łzawią, nie szczypią, nic się nie dzieje. Bardzo przyzwoite płatki i również polecam Wam, bo u mnie się fajnie sprawdzają. Dalej mam maskę z marki kosmetycznej Naturativ. To marka, która tworzy kosmetyki naturalne. I ta maska ma za zadanie jakby nawilżać twarz, odżywiać, działać przeciwzmarszczkowo, jak również delikatnie liftingować, czyli jest to tak zwana maska liftingująca. I ona się nazywa 360 stopni. Marka ta robi kosmetyki z komponentów właśnie naturalnych, organicznych. Jest to taki według producenta odbudowujący kompleks antyoksydacyjny, dobry dla skór dojrzałych, dla skór wrażliwych. W skład tej maski wchodzi miłorząb japoński, lukrecja gładka, a są to składniki bardzo dobroczynne dla naszej skóry. Maska jest w takiej formie żelowej, nie jest to brzydki zapach, taki po prostu składników naturalnych. Ta maska zastyga, z tym, że nie jest to takie zastygnięcie na skorupę, to jest takie jakby delikatne pociągnięcie tej skóry, zliftingowanie. Ja tę maskę nakładam na dzień, dlatego że po nocy moja skóra nie wygląda zbyt dobrze. Teraz jest zima, skóry są przesuszone, niezbyt ładnie wyglądające. Dlatego też sięgam po tę maskę. Po pewnym czasie ją oczywiście zmywamy i twarz jest taka fajnie odżywiona, nawilżona, delikatnie zliftingowana, ale przede wszystkim ona jest taka świeża. Tak ją bym oceniła. Bardzo przyzwoita maska. Teraz będę ją robiła częściej. Nic się nie stało, nie podrażniła mi dodatkowo buzi, także jest to też maska dobra, tak jak powiedziałam wcześniej, dla skór wrażliwych. Mnie się spodobała, ale tak jak wcześniej nadmieniłam, ja jej używałam na dzień, wtedy kiedy chciałam, aby moja buzia się delikatnie zliftingowała, nawilżyła, odżywiła i w takiej formie ja tej maski używam. Często Wam mówię, że ja bardzo lubię kosmetyki naturalne i staram się używać jak najwięcej takich właśnie produktów. Jeżeli chodzi o twarz, to tutaj jest różnie, chociaż ostatnio ta moja pielęgnacja jest oparta na takich właśnie produktach naturalnych. Ale jeżeli chodzi o ciało, to staram się już od dawna, właściwie od kilku lat, żeby te kosmetyki, te produkty, których używam, były albo wegańskie, albo organiczne, albo po prostu kosmetyki naturalne. W miesiącu lutym sięgnęłam po masło mandarynkowe marki Ravina. Jest to marka, która produkuje kosmetyki naturalne, wegańskie. I tutaj, jeżeli chodzi o ten kosmetyk, jest to kosmetyk do ciała, ale również można go używać na usta i to jest bardzo ważne, bo Nie każdy taki kosmetyk może być w ten sposób używany. Może być również używany jako emolient do kąpieli, więc jakby działanie tego kosmetyku jest wszechstronne, ale ja powiem o tym, jak się sprawdza na ciało. W składzie mamy wyciąg z rokitnika, masło shea i olejki cytrusowe, które działają przeciwbakteryjnie, zmiękczają skórę, nawilżają, łagodzą. Masło to jest przeznaczone do skór suchych, atopowych, wrażliwych, więc wszystkie osoby, które borykają się z takimi skórami, mogą po to masło sięgnąć. Ja zaczęłam go używać pod koniec lutego, dalej go stosuję i muszę powiedzieć, że uwielbiam. Jeżeli chodzi o wyjęcie go, no to troszeczkę jest problematyczne, ale też dajemy sobie radę. Ja tutaj pokażę Wam, wzięłam troszeczkę na palec, rozgrzewamy w dłoni i to masło bardzo ładnie się tutaj rozgrzewa, bardzo ładnie się roztapia i dajemy na swoje ciało. Takie tłuste balsamy, takie tłuste masła dajemy raczej wieczorem, kiedy ta skóra jest rozgrzana, kiedy jest taka delikatnie wilgotna. Można jej tak mocno nie wycierać, delikatnie ją tym ręcznikiem osuszyć i nałożyć to masełko. I na drugi dzień skóra jest taka miękka, odżywiona, natłuszczona, także ja powiem szczerze, za tym zapachem i za tym masłem jak na razie przepadam. Marka Ravina robi również takie półkule do kąpieli, mydełka. I tutaj mam przed sobą mydełko kawowe, które również używam. Ja zdjęłam ze swojej wanny i przyniosłam, żeby Wam pokazać. Oczywiście mydło również jest naturalne, jest to mydełko kawowe. Kawa, jak wiecie, jest bardzo dobrym składnikiem, jeżeli chodzi o pielęgnację naszej skóry, ponieważ działa jakby ujędrniająco, nawilżająco też. Jest to mydło taki scrub, którym mydlimy po prostu skórę i delikatnie ją peelingujemy. Po tym mydle skóra nie jest tak mocno nawilżona, no jest to po prostu mydełko, więc tutaj nie ma aż takiego dużego nawilżenia, ale delikatnie jest taka delikatnie nawilżona, delikatnie taka oczyszczona, speelingowana, a poza tym przeświadczenie, że jest to kosmetyk naturalny, bardzo dobrze na mnie działa. Ja uwielbiam takie produkty, uważam, że warto po nie sięgać. Mam również takie półkule kąpielowe. Jedną już zużyłam, to jest puste opakowanie po tej półkuli i to są takie półkule, w których w składzie też są produkty, komponenty naturalne. Trzeba troszeczkę odczekać. Nalewamy wodę do wanny, wrzucamy półkulę i trzeba odczekać, gdyż ona się troszeczkę wolniej tak rozpuszcza niż inne. Jest to kosmetyk naturalny. Może się pojawiać osad, ale skóra po wyjściu z wanny jest miękka, jest nawilżona. Przyjemność poleżenia w takiej pachnącej wodzie i przeświadczenie, że moja Majka, przepraszam, że nasza skóra otulona jest takim kosmetykiem naturalnym, daje nam naprawdę, można powiedzieć, taką przyjemność, relaks. Także bardzo, bardzo fajne kosmetyki z tej marki. Ja jestem nimi po prostu na razie oczarowana.
Jeszcze jeden kosmetyk z marki Ravina to jest krem ze śluzem ślimaka. Po tym laserze, no niestety muszę używać takich kremów, które łagodzą, które po prostu szybciej jakby tę skórę mi odbudowują, regenerują. No i tutaj właśnie sięgnęłam po ten krem. Jest to krem nawilżający, jest to krem, w którym na drugim składzie jest śluz ze ślimaka. Jest to kosmetyk organiczny. Jeżeli chodzi o śluz ze ślimaków, no tutaj producent zastrzega, że są one hodowane w warunkach jak najbardziej humanitarnych i żadne z nich nie ucierpiało. Krem przyjemnie pachnie, bardzo ładnie się rozsmarowuje, pięknie nawilża skórę, także ja jestem też pod wrażeniem tego kremu. Nigdy nie miałam nic z tej marki. Wiem, że oni tych kosmetyków takich właśnie do twarzy mają kilka. Podlinkuję Wam, więc będziecie mogły sobie zajrzeć. Jeżeli potrzebujecie jakiejś regeneracji, dobrego nawilżenia, to ten krem rzeczywiście dosyć fajnie się u mnie sprawdza. Kolejny kosmetyk to olejek z wianka. Jest to Sylveco seria wianek. Łagodzący olejek do demakijażu, jak Wam go pokazywałam w nowościach. I co mogę o nim powiedzieć? Bardzo, bardzo fajny olejek. Ja wcześniej, kiedy Wam o nim mówiłam, użyłam go chyba raz czy dwa i jeszcze wtedy nie wyrobiłam sobie o nim zdania. Natomiast teraz, po dłuższym używaniu, mogę powiedzieć, że jest to naprawdę przyzwoity olejek. Zresztą ja go kupiłam z Waszej rekomendacji, nie żałuję. Zanim go nałożycie, skóra musi być zwilżona delikatnie, więc ja najpierw albo przemywam płynem micelarnym, albo delikatnie sobie daję tutaj trochę wody. Dwie pompki tego olejku rozsmarowuję. On się zamienia wtedy taką białą emulsję, bardzo ładnie się zmywa wodą, czyli jednak jest to olejek, który się emulguje. Jeżeli lubicie olejki emulgujące, to podejrzewam, że ten Wam się spodoba, bo ja naprawdę jestem zachwycona. Bardzo ładnie zmywa. Jeżeli chodzi o oczy, to nie zmywam oczu, gdyż tak średnio chyba do oczu tutaj u mnie się akurat sprawdził. Natomiast jeżeli chodzi o całą twarz, bardzo dobry i dziękuję Wam za polecenie i również gorąco Wam polecam. Woda różana, niby woda różana, niby prosty kosmetyk, a jednak u mnie bardzo dobrze się sprawdził. Jeżeli chodzi o tę wodę, ja ją kupiłam w naturze, ja już wcześniej Wam pokazywałam w jakimś tam holu zakupowym. Woda mi się nie spodobała, po prostu stała na półce. Ale dlaczego mi się nie spodobała? Dlatego, że ma dziwny zapach. Ja już miałam kilka wód różanych i na przykład bardzo mi się spodobała woda z Make Me Bio. Ona miała zapach różany, ale taki delikatny, taki ładnie pachnący. Natomiast tutaj on jest taki mocny, silny. Ta jest wodą marokańską, więc możliwe, że dlatego ten zapach jest intensywniejszy. Oni tam zupełnie inaczej robią kosmetyki i te kosmetyki właśnie z tamtych miejsc są takie intensywne, mocno pachnące.
Teraz, kiedy ta moja skóra jest właśnie po tych zabiegach laserowych, ja bardzo często po nią sięgam i ona teraz świetnie mi się sprawdza. Nie zwracam uwagi na zapach. Mimo jego intensywności sięgam po nią, jestem z niej bardzo zadowolona. Ona koi, tak łagodzi, rzeczywiście sprawia, że te moje jakby podrażnienia troszeczkę się zmniejszają, także bardzo przyzwoity kosmetyk. Woda różana jest rekomendowana wielu cerom, szczególnie cerom dojrzałym, które są takie, można powiedzieć, przesuszone, które potrzebują odmłodzenia, które potrzebują ukojenia, także bardzo, bardzo fajna rzecz. I ta woda w poprzednim miesiącu i w tym również bardzo często ląduje na mojej twarzy. Olejek różany to kolejny kosmetyk, który w poprzednim miesiącu skradł moje serce. Olejek, który kupiłam w TK Maxie, ja już o nim mówiłam, jest to tłuścioch. Jest w kolorze żółtym, ale bardzo, bardzo ładnie pachnie. Jeżeli chodzi o moją cerę, to wcześniej tak, można powiedzieć, słabo z niego korzystałam, ponieważ ja nie lubię takich olejków, które są mocno tłuste. Wolę takie suche olejki albo takie, które no, tej tłustości mają mniej, na przykład olejek jojoba. Natomiast teraz, kiedy ta moja skóra jest sucha, kiedy jest taka podrażniona, to olejek różany, tutaj jest połączenie jeszcze z olejkiem acai, bardzo fajnie się u mnie sprawdza. Poza tym używam tego olejku na szyję, na dekolt, na dłonie. I tutaj, jeżeli chodzi też o te partie, jestem z niego bardzo zadowolona. Także jeżeli znajdziecie w TK Maxie, macie suche skóry, potrzebujecie regeneracji, potrzebujecie odżywienia, no to gorąco Wam polecam. Olejek kosztował chyba około 50 zł. Jest to olejek naturalny z ekocertem. Te z Was, które macie cery dojrzałe, które macie cery przesuszone, które potrzebujecie nawilżenia, odżywienia, będziecie z niego zadowolone. Kwas hialuronowy 3%. Ja bardzo lubię takie kosmetyki, gdyż mogę sobie dodać na przykład do kremu, jeżeli uważam, że jest zbyt mało nawilżający, mogę sobie dodać na przykład do olejku, jeżeli widzę, że jest zbyt tłusty i wtedy właściwie tworzę takie swoje własne serum. I tutaj mam kwas hialuronowy 3%. Miałam wcześniej 4%, ale niestety ten 4% był za mocny, zbyt gęsty i niezbyt dobrze mi się sprawdzał tak samodzielnie. Musiałam go dodawać do jakichś na przykład serów, które sama tworzyłam. Natomiast ten jest bardzo, bardzo przyzwoity. Miałam wcześniej kwas hialuronowy 3%, ale ten wydaje mi się jest troszeczkę bardziej gęsty, o tak jak go tutaj pokazuję Wam z tej pipety. Natomiast bardzo dobrze mi się sprawdza, bardzo fajnie się nakłada, nie przeciąża skóry, czuje się nawilżenie, także u mnie taki kwas hialuronowy musi być, niezależnie od tego, czy mam inne kosmetyki, czy mam jakieś sera, czy mam kremy, to zawsze kwas hialuronowy mam w lodówce, ja go trzymam właśnie w takim chłodniejszym miejscu, no żeby się nie zepsuł. Na zużycie tego kosmetyku mam 6 miesięcy, także mam nadzieję, że go zużyję. Polecam Wam takie kosmetyki dodatkowo, gdyż one Dają to nawilżenie, szczególnie teraz po zimie, kiedy skóra jest przesuszona, tak po jakichś zabiegach kosmetycznych, po kwasach, kiedy potrzebujecie takiego większego nawilżenia, to taki kwas hialuronowy na pewno takie nawilżenie Wam da. Maska, która mi się bardzo spodobała w miesiącu lutym, to jest maska Hygge. Tak jak ta filozofia Hygge, tak również ta marka stara się robić kosmetyki, które są proste, a które dobrze działają. Jest to maska ujędrniająca, jest to maska nawilżająca i co mi się spodobało? Spodobała mi się płachta, która była bardzo, bardzo taka delikatna, ale też niezbyt cienka. Nie rozrywała się, dobrze się nakładała. I ona miała, słuchajcie, takie nauszniki, o tak bym to powiedziała. Najpierw się nakładało tę pierwszą pętelkę za uszy, potem to, co tutaj, to jest ten podbródek, również za ucho. I ta maska wtedy bardzo dobrze się tutaj trzymała i jakby delikatnie liftingowała. Także bardzo, bardzo przyzwoita maska, dużo tego płynu, dużo tej esencji takiej treściwej, nawilżającej. Skóra po zdjęciu taka miękka, taka nawilżona, także bardzo przyzwoita maska. Teraz, kiedy moja skóra jest po tym zabiegu laserowym i dopiero po tygodniu mogłam nakładać na nią makijaż, to tutaj, słuchajcie, sięgnęłam po kosmetyki delikatne. I w moim przypadku to był krem BB z marki Missha i krem BB z marki Swani Coco, ten z biofermentem, który dodatkowo jeszcze ma takie właściwości pielęgnacyjne, dużo ma składników odżywczych, on chroni skórę przed takim stresem, przed zanieczyszczeniami i one bardzo dobrze mi się sprawdzały. Jeżeli chodzi o ten, to on nie ma filtra, dlatego też połączyłam go z tym, który ma filtr, bo wiecie, że po takich zabiegach, każdym zabiegu kosmetycznym, czy to jest zabieg laserem, czy to jest zabieg na przykład złuszczający, trzeba stosować filtr przeciwsłoneczny, to jest bardzo, bardzo ważne. I tutaj mamy filtr, jest to 42 PA++. Jeżeli chodzi o odcień, to ten jest trochę za jasny dla mnie, mimo że mam szyję jasną. Teraz ta skóra jest tutaj na twarzy u mnie ciemniejsza po laserze. Zresztą ja Wam to wszystko powiem w następnym odcinku. Natomiast on i tak, i tak jest dla mnie zbyt jasny. Ten natomiast, i on ma taki odcień troszeczkę jakby wpadający w róż, natomiast ten ma taki odcień beżowy i razem tworzą naprawdę bardzo, bardzo fajne kombo. I to właśnie moi ulubieńcy lutowi, jeżeli chodzi o makijaż. Kosmetyk również do makijażu, jest to korektor Face Base Concealer. Ja Wam o nim powiedziałam w odcinku o korektorach. W lutym bardzo często po niego sięgałam. Jest to korektor marki Makeup Revolution z gąbeczką. Bardzo ładnie wygląda pod oczami. Dzisiaj mam go tutaj w tej strefie. Wiem, że w komentarzach czasami piszecie mi, że niektóre korektory się u Was nie sprawdzają, ale to też jest tak, że każdy ma inną skórę. Ja pokazuję Wam to, co mnie się podoba i co u mnie się sprawdza. Natomiast nie dam Wam gwarancji, że u Was ten sam korektor równie dobrze będzie wyglądał pod oczami. Natomiast ten wydaje mi się, że może być dobry też dla skór przesuszonych, dla skór dojrzałych. On naprawdę ma taką kremową konsystencję, delikatnie zastyga, ale też nie w taki sposób, Suchy. Poza tym ja nie pudruję tej strefy pod oczami, staram się tego nie robić, gdyż pudrowanie powoduje, że no niestety u skór dojrzałych to zbyt ładnie nie wygląda. Ale jeżeli widzę, że one troszeczkę jakby, że troszeczkę ten produkt wszedł mi w zmarszczki, to po prostu delikatnie sobie tę strefę o tak doklepuję i znowu ten korektor wygląda dobrze. No też nie, wydaje mi się, że żaden korektor nie wytrzyma 8, 9, 12 godzin bez jakiejkolwiek takiej poprawy, szczególnie osób dojrzałych. Także tutaj no niestety, jeżeli chodzi o korektor, to skóry dojrzałe mają z tym problem. Ten będzie dobry dla młodych osób, ale dojrzałe osoby też możecie go wypróbować, sięgnąć po niego, gdyż uważam, że to jest naprawdę przyzwoity korektor. W miesiącu lutym na nowo odkryłam tę pomadkę. Jest to pomadka z marki Eveline Cosmetics Long Lasting Soft Matte Effect. Ta pomadka matująca. I dlaczego o niej mówię? Dlatego, że odkryłam ten kolor 05. Jest to taki Nude Rose, czy Rose Nude, tak on się nazywa, Nude Rose. Bardzo, bardzo ładny kolor. Ja go mam dzisiaj na swoich ustach. Nie jest to różowy odcień, nie jest to taki nudziakowy, ale bardzo ładnie wygląda. U mnie to wygląda jak taki naturalny mój kolor ust. Dobrze się sprawdza, nie przesusza tej strefy. Ładny odcień, świetna pigmentacja, dobrze się ściera. Jeżeli nie jecie, nie pijecie, to się trzyma się długo. I tę 05 gorąco Wam polecam, gdyż jeżeli nie lubicie róży, nie lubicie czerwieni, to może ten odcień akurat bardzo Wam się spodoba. Róż, który w tym miesiącu również często lądował na mojej twarzy, to Lovely Natural Beauty Blusher i ja mam go w odcieniu 03. Bardzo dobry róż, długo się trzyma na skórze. Śmiało może konkurować z drogimi różami, bardzo ładnie się u mnie trzyma, nawet lepiej niż niektóre droższe. Ładny ma odcień, taki nie różowy, nie czerwony, nie brzoskwiniowy, taki neutralny bym powiedziała. I jeżeli robicie na przykład makijaż oka w takich rudościach, w brązach, ale też nie lubicie brązowych czy pomarańczowych róży, to ta pomadka i ten róż bardzo ładnie się do tego dopasują. Moim odkryciem miesiąca lutego jest ten tusz. Jest to Vampire z marki Lovely. Kupiłam go z polecenia jednej z youtuberek i on ma za zadanie robić efekt sztucznych rzęs. I faktycznie, słuchajcie, bardzo dobrze się sprawdza. Z tym, że tak, jak go kupiłam, to on średnio mi się spodobał. On wydawał mi się taki sklejony, taki zgrudkowany, nie wiem, czy wszystkie są takie, ja kupiłam drugi, ten drugi był podobny. W każdym razie bardzo dobrze działa, jeżeli chodzi o krótkie rzęsy. Rzeczywiście wyciąga je, pogrubia, wydłuża.
Oczywiście musicie uważać, bo troszeczkę się grudkuje na rzęsach, więc to też chcę dodać, żeby potem nie było problemu, że coś polecam, a u Was się na przykład nie sprawdza. U mnie się sprawdza świetnie, jeżeli chodzi właśnie o pogrubienie, o wydłużenie, ale trochę muszę popracować, trochę muszę uważać z tym, żeby tych grudek nie było, ale naprawdę efekt jest oszałamiający. Ja mam go dzisiaj na swoich rzęsach, nie przyklejałam sztucznych, no i jestem z tego efektu naprawdę bardzo zadowolona. Natomiast drugi tusz to jest Max Factor 2000 kalorii. Ja go kupiłam niedawno, wcześniej miałam taki z Rossmanna i on się świetnie u mnie sprawdzał. I tutaj chyba nadmieniłam, pokazując ten, że jakby był troszeczkę gorszy, ale ja go kupowałam, kiedy był mróz. Kupowałam go w sklepie internetowym i wiecie, jak kosmetyk do nas przyjdzie taki zziębnięty, no to niestety nie jest taki od razu, jak no byśmy tego oczekiwały. I tutaj tak się zadziało, kiedy on się tak jakby no, już dopasował do temperatury, kiedy się wszystko tutaj dobrze z nim zadziało. Sprawdza mi się wyśmienicie, bardzo ładnie wygląda na rzęsach. Jest to stary, kultowy tusz Max Factor, ja go miałam x lat temu i teraz stwierdzam, że jest dobry. On ma szczoteczkę też niesilikonową, taką tradycyjną. Bardzo dobrze się sprawdza w formie jodełki. Ja mam tutaj, można powiedzieć, krótką tę powiekę ruchomą i muszę uważać, żeby mi się nie pobrudziła ta nieruchoma i on do tego bardzo dobrze się sprawdza. Jeżeli bym porównywała te dwa, to ten nawet daje lepszy efekt, ale no niestety te tańsze tusze, i tutaj trzeba to z całą stanowczością powiedzieć, one nie utrzymują tego skrętu, nie utrzymują się tak długo jak tusze te droższe. Nie wiem, czemu tak się dzieje, ale u mnie tak jest, czyli ten się utrzymuje dłużej, czyli to podniesienie, to pogrubienie, cały ten efekt jest utrzymany wiele godzin, natomiast tutaj ten efekt jest troszeczkę krótszy, ale jeżeli Wam to nie przeszkadza, to obydwa tusze gorąco Wam polecam. Mówiłam już o tym kosmetyku i muszę wspomnieć jeszcze raz, ja go po prostu uwielbiam. Jest to taki spray maskujący odrosty, ja go już prawie zużyłam. Jest to odcień blond. Ja ostatnio, powiem szczerze, że dawno już nie farbowałam włosów, trochę mi szkoda. Na razie zapuszczam i zobaczę, co z tego będzie. W każdym razie pryskam, on mi zakrywa odrosty, zakrywa jakieś tam siwe włosy, które każda z nas już w wieku dojrzałym posiada. Bardzo go lubię, prawie codziennie po niego sięgam, nic się nie dzieje z moimi włosami, nie wypadają od niego. Rewelacja. I oczywiście nie obyłoby się bez pozycji książkowej i tutaj mam, słuchajcie, wspaniałą książkę polskiej autorki Albeny Grabowskiej, Stulecie Winnych. Myślę, że o tej książce wiele mówić nie trzeba. Jest to trzytomowa saga.
Cudowna książka, ja ją przeczytałam w miesiącu marcu. Teraz w telewizji polskiej leci serial, oczywiście go oglądam, bo jestem ciekawa, jak ma się książka do filmu. Często tak jest, że są różnice i tutaj też się znajdują, niewielkie, ale są jakieś tam rozbieżności. Cudowna, cudowna powieść o rodzinie winnych. Akcja tej książki zaczyna się podczas I wojny światowej, a kończy na czasach współczesnych, także bardzo, bardzo Wam gorąco polecam. Szybko się czyta, wartka akcja, dużo bohaterów, wątków, przeróżne naprawdę zawiłości. Jest tu wszystko, czego oczekujemy od powieści, także ja jestem nią zachwycona, oczarowana i na pewno nie będzie ta ostatnia powieść tej autorki, którą będę chciała przeczytać. I oczywiście zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, Instagram Hanella TV 2018, gdyż tam wcześniej pokazuję kosmetyki. I jeszcze takie informacje na koniec, że będę się starała nagrywać dwa odcinki w tygodniu i w tym tygodniu będzie teraz, dzisiaj środa, ten odcinek, natomiast w weekend wstawię Wam odcinek o tej właśnie laseroterapii, czy się u mnie sprawdziła, czy warto, więc zachęcam Was do obejrzenia. Natomiast to nie będzie może tak, że co tydzień będą dwa odcinki, będę się starała nagrywać dwa, ale jeżeli mi się nie uda, to będzie jeden. Tak? Często będą dwa, natomiast jeżeli nie zdążę, to po prostu nagram jeden. Także oczekujcie w tym tygodniu dwóch odcinków, w przyszłym też na pewno będą dwa. I to już wszystko, moi kochani. Bardzo gorąco żegnam się z Wami. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film się podobał, subskrybujcie kanał, obserwujcie mój Instagram i do następnego filmu. Cześć!